Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu T V O News. Od lat badania odnotowują regularny wzrost liczby osób dokonujących zakupów online. Badacze wskazują kilka głównych przyczyn, dla których coraz chętniej zamiast w tradycyjnym sklepie kupujemy w sieci lub za pośrednictwem telezakupów. Blisko sześćdziesiąt jeden procent respondentów wskazało, że głównym atutem takich zakupów jest wygoda, a dla pięćdziesiąt procent to oszczędność czasu. A o czas wolny staramy się dbać coraz bardziej. Zgodnie z ostatnio opublikowanymi badaniami G U S, przeciętny Polak pracuje dłużej niż dziesięć lat temu. Pomimo to ma więcej czasu wolnego, również dlatego, że część spraw urzędowych i zakupów załatwia nie wychodząc z domu. Korzystając z rozwiązań takich jak oferowane przez T V Okazje, zakupy przez telefon lub za pośrednictwem internetowej strony. Oszczędzamy czas, który możemy poświęcić na realizację swojego hobby, rekreację czy spotkanie z przyjaciółmi. A właśnie na życie towarzyskie mamy coraz mniej czasu. Dekadę temu regularnie ze znajomymi spotykało się sześćdziesiąt cztery procent badanych. Dziś to tylko jedynie pięćdziesiąt dwa procent. Na realizację domowych obowiązków, takich jak przygotowywanie posiłków, porządki, opieka nad dziećmi, przeznaczamy średnio trzy i pół godziny dziennie. Ten czas można skrócić, korzystając z pomysłowych i przydatnych urządzeń dostępnych w ofercie T V Okazje. Z zakupów online w dużej mierze, bo aż w czterdziestu czterech procentach korzystają osoby zamieszkujące mniejsze miejscowości, w których brak szerokiej oferty sprzedażowej, a dla których dojazd do większych aglomeracji byłby dużą stratą czasu. W T V Okazje, wygodnie siedząc przed telewizorem lub komputerem, możemy dokonać zakupu, który zostanie nam bezpłatnie dostarczony. A jeśli zmienimy zdanie, możemy zwrócić go bez kosztów przesyłki aż do czternastu dni od zakupu. Zapraszam na kolejne wydanie T V O News.